Zbierz wywiad szturmowców, napraw TIE Fightera, dostarcz Grievousowi padawański miecz świetlny. To tylko niektóre z ukrytych zadań nowego sezonu Fortnite. Witam serdecznie na kanale BlazeBros, ja jestem Oli i w dzisiejszym materiale zrobimy sobie pierwszą pulę ukrytych fabularnych questów z najnowszego sezonu Fortnite Galaktyczne Starcie. Nie przedłużając, lecimy z materiałem. Na mapie zaznaczonych jest osiem miejsc z zadaniami, ale na razie mamy dostęp do wykonania tylko pięciu z nich. Zaczniemy sobie od zadania z samotni samuraja Vadera. Tutaj musimy odkryć wpisy z rejestru danych szturmowców. Pakietów danych jest cztery, a miejsc, w których możemy je znaleźć, całkiem sporo. Niektóre z lokacji możecie zobaczyć właśnie na ekranie. Są zaznaczone wykrzyknikiem. Dowiemy się z nich, dlaczego Palpatine i spółka trafili na wyspę i co ich interesuje. Dobra wiadomość jest taka, że to zadanie możemy zrobić w różnych meczach.
I will do what I must.
Drugie z zadań znajdziemy w bazie ruchu oporu. Tutaj musimy udać się do Poe Damerona i przejść szkolenie z latania X-Wingiem. Łatwo trafimy na Poe, który kręci się przy Sokole Millennium. Trudniej jest z X-Wingiem, gdyż nie respi się on w każdym meczu. Ale gdy już go znajdziemy, wystarczy, że wsiądziemy do naszego statku i rozwalimy dwadzieścia pięć struktur. Dobra rada, najlepiej celować w budynki. Po wykonaniu ostrzału wracamy do Poego, aby zaliczyć zadanie i otrzymujemy od niego złotą A R-kę. To zadanie musimy wykonać w jednym meczu. W tej lokacji znajdziemy też część kolejnego z zadań. Jeden z dzienników ruchu oporu. Tak jak w przypadku szturmowców, dzienniki są cztery, ale tutaj są one bardziej rozrzucone po mapie. Łatwo je jednak znaleźć, gdyż są oznaczone. Widzicie je właśnie na ekranie, a dowiemy się z nich o planowanym kontrataku rebelii. A więc lecimy do poszczególnych punktów, zbieramy dane z wykrzyknikiem i zaliczamy questa. Warto wspomnieć, że za zaliczenie każdego z questów otrzymamy trzydzieści koła expa. Czwarte z zadań znajdziemy w obozowisku nieopodal zalanych żab. Gdy trafimy na miejsce, widzimy przewróconego TIE Fightera, którego musimy naprawić. Wystarczy, że pozbieramy porozrzucane części oraz paliwo, aby zreperować statek. W tej lokacji znajduje się również jeden z dzienników rebelii. Po zebraniu go możemy wskoczyć do naprawionego statku i lecieć kończyć meczola. Piąte i ostatnie z dostępnych na razie zadań wymaga odrobiny więcej wysiłku i do jego wykonania najpierw potrzebujemy zdobyć padawański miecz świetlny. Możemy to zrobić w ramach szkolenia u Rey lub znaleźć go gdzieś na mapie. Gdy mamy już nasz miecz, udajemy się do obozowiska na wzgórze nieopodal kolorowych pól, gdzie stacjonuje generał Grievous, kolekcjoner trofeów Jedi.
General Grievous, your Shorter than I expected.
Oddajemy mu nasz miecz i w zamian za to otrzymujemy jego mityczną snajperkę oraz dodatkowego expa. Jak widzicie na mapie, mamy również zaznaczone zadania w innych lokacjach, na przykład na posterunku Enklawie. Jednak gdy udamy się na miejsce, odkryjemy, że nikogo tam nie ma.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Z uwagi na to, że jest to kantyna w Mos Eisley, pewnie pojawi się tam Han Solo, który zasiądzie w swojej ikonicznej loży i będzie miał dla nas jakiegoś przemytniczego questa.
Yes, I bet you have.
Ma on zawitać na wyspę już ósmego maja. Natomiast w pozostałych lokacjach pewnie znajdziemy Luka, Leję czy Chewiego. I to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się nowy system robienia zadań. Pamiętajcie również o zostawieniu lajka, subskrypcji i niech moc będzie z wami.